Jednym z najważniejszych rzeczy do wykonania jest oczyszczenie kosza podajnika papieru. Najpierw musimy oczyścić filce czyszczące. W tym celu otwieramy przednią pokrywę podajnika papieru i odkurzaczem usuwamy z filcy pozostałości pyłu papierowego. Po odkurzeniu oczyszczamy ściereczkami do kurzu kurz z pozostałych elementów podajnika. Absolutnie nie używamy do tych celów alkoholu w żadnej postaci. W tylnej części drukarki otwieramy klapkę, odsłaniając rolki prowadzące papier. I tutaj, podobnie jak w przypadku kosza podajnika, oczyszczamy gumowe rolki z pyłu papierowego. Tutaj także nie używamy alkoholu, ponieważ alkohole niszczą gumę i możemy znacząco zdegradować powierzchnię rolek prowadzących papier. Po tych zabiegach, gdy wymaga tego sytuacja, oczyszczamy obudowę drukarki. Robimy to za pomocą wspomnianych wcześniej nawilżonych ściereczek do kurzu. Gdy brud nie da się usunąć za pomocą ściereczki, używamy nawilżonej gąbki z odrobiną cifu lub innego środka i miękką powierzchnią gąbki oczyszczamy powierzchnię obudowy. Po wszystkim resztki po czyszczeniu wycieramy wspomnianymi chusteczkami. Tak przygotowaną drukarkę możemy przechowywać bez konieczności drukowania nawet trzy do czterech miesięcy. Trzeba tylko pamiętać, aby wilgotność powietrza w pomieszczeniu nie spadła poniżej czterdziestu procent, a temperatura nie była wyższa niż dwadzieścia pięć stopni. W przypadku innych wartości bezpieczny czas przechowywania znacząco się skraca.